Kto z pań i panów posłów?
Brać głosu? Nie mogę odpowiedzieć.
Nie, bo pani zgłosiła wniosek i jest głos przeciw wnioskowi i teraz przechodzimy do głosowania. Tu nie ma dyskusji przy tym. Nie jest decyzja komisji, tylko marszałek Sejmu skierował do tej komisji, w związku z czym to marszałek Sejmu musiałby zmienić swoją decyzję tutaj głosowanie.
Ale myślę, że możemy to przegłosować i wystąpić do pana marszałka.
Ale nie możemy, bo to nie jest decyzja komisji. To nie leży w gestii komisji, tylko w gestii marszałka.
Karina Bosak bez wątpienia jest jedną z bardziej merytorycznych kobiet zasiadających w Sejmie. Jej opinie są dość stanowcze, jednak sama rzadko przekracza swoje granice i nie zdarza jej się raczej wykazywać tak popularnym wśród naszych polityków brakiem kultury. Dlatego właśnie przyjrzymy się dzisiaj jednemu ze spotkań komisji, podczas którego doszło do mocnego naruszenia standardów debaty. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami, a teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu, jak w przeszłości trzy słowa do pani Bosak. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. Temat aborcji w Polsce jest nieustannie nagłaśniany, głównie przez polityków lewej strony, którzy zobowiązali się wdrożyć projekt już dawno temu wraz z dziesiątkami innych zmian, które miały wejść w życie w ciągu pierwszych stu dni rządu. Temat ten i nasze poparcie, bądź jego brak, wobec jego wdrożenia jest z oczywistych powodów przyczyną licznych spięć na szczeblach władzy i w społeczeństwie. Nie każdy zgadza się z tym, że należy nam się prawo do tego, by decydować o życiu nienarodzonej istoty. Inni natomiast uważają, że nie tylko niekoniecznie mamy wówczas do czynienia z człowiekiem, a przynajmniej nie stworzeniem świadomym, ale aborcja powinna być traktowana jako prawo do decydowania o samym sobie. Właśnie za tym, rzecz jasna, stoi lewica, która nieustannie pompuje nam ten temat do uszu. Jest to kwestia, która pojawia się gdzieś niemal codziennie, mimo tego, że zmian w tym zakresie jest bardzo mało. Jedną z osób, które uważają, że powinna być odłożona do zamrażarki i nigdy ponownie nie należałoby jej wyciągnąć, jest Karina Bosak.
Skąd mieć pewność, że ta zgoda była w pełni świadoma konsekwencji i niezależna? W ubiegłym roku w Stanach Zjednoczonych ponad połowa aborcji dokonywana jest farmakologicznie. Podobne statystyki widzimy w innych państwach zezwalających na aborcję. W Polsce jest silne lobby aborcyjne, które umożliwia kobietom zdobycie tabletek porodu przez internet, bez wizyty u lekarza, bez badania U S G, bez oceny prenatalnego wieku dziecka. Te organizacje również bardzo aktywnie uczestniczą w czasie prac komisji, by te groźne przepisy zostały przez was uchwalone, bo one są i w ich interesie. Wejdźcie sobie na fora internetowe pod hasłem Żałuję swojej aborcji i zobaczcie, jak wiele kobiet pisze o tym, że zostały przymuszone przez partnera i rodzinę. A teraz z wielkim żalem, same w poczuciu winy i z myślami samobójczymi zostały same, bo wiedzą, że czasu nie da się cofnąć.
Możemy sprzeczać się w tym, czy ma rację, czy też nie. Czy ważniejsze jest życie nienarodzonej istoty, czy wola matki. Ale jedno jest pewne. Wybraliśmy ludzi do władzy, którzy mają reprezentować nasze interesy i tam właśnie mają się zajmować. Nie ma tutaj miejsca na to, by komukolwiek z tego tytułu umniejszać. A jednak nasza obecna władza nieszczególnie respektuje to, że pozostali przedstawiciele władzy mogą mieć odmienne zdania. Dyskusje ciągle trwają, jednak co po niektórzy z różnych przyczyn starają się narzucić nam tempo wdrażania tego, z czym nie musimy się zgadzać. Pojawiał się oczywiście pomysł przeprowadzenia referendum, jednak nie każdemu przypadł on do gustu, mimo tego, że twierdzą, iż mają pewność co do posiadanej większości. Tej zawrotnej prędkości i nieporządkowi przydałby się solidny hamulec. Diametralne zmiany są jednak trudne do wprowadzenia. Należy najpierw zacząć od podstaw. Tam, gdzie się da, ciągle przypominać, że nie goni nas wygłodniały niedźwiedź. Że ważne jest to, by dyskutować i słuchać, nawet jeżeli wypowiada się strona, za którą nie przepadamy.
Tak, ja chciałam złożyć tutaj wniosek formalny, ponieważ widzimy, że w trakcie debaty no, y, zostało, wybrzmiało, że potrzebujemy jednak wnikliwie spojrzeć na wiele, wiele kwestii, które są w tych trzech ustawach już zawarte. Ja bym chciała mm, zaproponować, żeby rozważyć w ogóle poddanie te trzy, tych trzech projektów również pod połączone obrady Komisji Zdrowia czy Komisji Praw Człowieka i Sprawiedliwości, ponieważ no, dotyczy to fundamentalnych praw naszych i praw dzieci krzywdzonych, i praw kobiet, i praw ojców, właśnie tych wielu podmiotów prawa, o których dzisiaj mm, wspominaliśmy. Nie wyobrażam sobie, żeby ta komisja w takiej formie, w takim pośpiechu, tak bardzo poważną sprawę mm, obradowała tylko w takim gronie.
To podstawy szacunku i chyba jasnym jest, że takich zmian nie wprowadza się na pstryknięcie palcem. To nie tylko respektowanie polityków, ale ludzi, których oni reprezentują. Stąd też mało zrozumiałym może być to, skąd pojawiło się takie zdziwienie w związku z tym wnioskiem.
Nie jest decyzja komisji, tylko marszałek Sejmu skierował do tej komisji, w związku z czym to marszałek Sejmu musiałby zmienić swoją decyzję tutaj, głosowanie.
Ale myślę, że możemy to przegłosować i wystąpić do pana marszałka.
Ale nie możemy, bo to nie jest decyzja komisji. To nie leży w gestii komisji, tylko w gestii marszałka.
Ale osobny wniosek można do komisji składać.
Możemy wystąpić o opinię do innych komisji.
Pani, Pani Przewodnicząca, właśnie o to chodzi. Możemy wystąpić o opinię, ewentualnie możemy wystąpić z prośbą do pana marszałka o dalsze procedowanie tego wraz z połączonymi, w, w ramach połączonych komisji, nie?
O opinię. Nie, takiej możliwości nie ma. Tak, nie ma takiej możliwości.
No to o opinię.
Możemy występować wyłącznie o opinię do innych komisji.
Dobrze, to, to wystąpmy o opinię.
Czy nie zdaje sobie sprawy z rozwiązań, których może się podejmować? Wygląda, jakby kompletnie nie była przygotowana na tę sytuację, a może doskonale rozumie swoje obowiązki, ale nie chce procesu spowalniać, bo w jej zadaniach nie leży, by rozstrzygnąć sprawę sprawiedliwie, a jak najszybciej. Ale rzecz jasna, jest to już lekka nadinterpretacja. Wraz ze sprzeciwem na sali szybko się poprawiła, chociaż nie każdy obecny zgodził się z potrzebą wnioskowania.
Po jednym zdaniu można ocenić to, jaką partię ktoś reprezentuje, bo cokolwiek powie opozycja, to temu trzeba się przeciwstawić.
Bliźniuk, bardzo proszę.
Chciałem złożyć kontrwniosek. Szanowni Państwo, o trybie procedowania nad tymi projektami zadecydowała Wysoka Izba, powołując naszą nadzwyczajną komisję i skład. W związku z tym wydaje mi się, że mamy tutaj przestrzeń, zaangażowaliśmy stronę społeczną, ekspertów z różnych stron i z różną wrażliwością odnoszących się do tych przedłożonych projektów. I mi się wydaje, że spokojnie możemy w ramach naszej komisji, tak jak już przeprocedowaliśmy jeden z projektów, nadal procedować te projekty ustaw. Nie ma konieczności zasięgania opinii, a przede wszystkim przekierowywania tych projektów, bo tak brzmiał, brzmiał pierwotny wniosek.
Dyskusja trwa długo i dobrze, że tak jest. Dzięki temu możemy mieć przynajmniej namiastkę świadomości, że w procedurze przepychania ustaw nie jesteśmy skazani wyłącznie na władzę. Dokładnie tak powinno to działać. Mówimy o wielkiej zmianie, z którą ogrom naszego społeczeństwa się nie zgadza, a im również należy się szacunek. To, że nie oddali głos na rządzących, nie oznacza, że nie są też ich przedstawicielami. Wszystkie interesy powinny być tutaj uwzględnione. Powoływanie się tutaj na to, że im się spieszy, jest co najmniej niepoważne i nieodpowiednie. Dyskusje powinny trwać tak długo, jak jest to konieczne do ustalenia wspólnego rozwiązania. Nie ma miejsca na ścieżki na skróty. Każda próba obejścia stanowi zagrożenie i podważenie demokracji.
Zdania w tej debacie publicznej od wielu już lat zresztą są dobrze znane, więc wydaje mi się, że tego typu postępowanie może w sposób znaczący wydłużyć proces procedowania tych projektów ustaw, a oczekiwania społeczne są zdecydowanie inne. Warto byłoby, żeby Sejm jeszcze w najbliższych miesiącach mógł zająć się tymi projektami ustaw.
Jakie opinie społeczne są znane? Jakby je pan znał, to by wiedział, że politycy, którzy nas reprezentują, zostali przez nas wybrani. Skoro pojawiają się przesłanki ku temu, że nie jesteśmy spójni, bądź choćby najmniejsze zawahanie w pięćdziesięcioprocentowym poparciu tego rozwiązania, to nie ma ono prawa przejść. To prosta matematyka i podstawy funkcjonowania demokratycznego państwa. Skoro jesteście tak pewni, że ludzie chcą tego prawa, to czemu nie przeprowadzicie tego referendum? Wtedy mielibyście jeszcze poparcie trzeciej drogi, a stąd podróż ku wdrażaniu aborcji byłaby już prosta i szybka. Czemu tego nie zrobią? Boją się, że nie mają racji? To, co rzeczywiście ma do powiedzenia społeczeństwo, może pozostać dla nas zagadką. Inaczej sytuacja ta wygląda w strukturach politycznych. Nasi przedstawiciele w większości nie mają większej potrzeby, by myśleć samodzielnie. Są tam przecież od tego, by być. Albo przynajmniej większość z nich. Ogrom z tych ludzi może nawet reprezentować cudze interesy, ale jeżeli zgadzają się z narracją partyjną, to ją poprą. Cała ta sytuacja z panią Bosak doskonale to obrazuje. Przewodnicząca komisji ma swoje obowiązki. Jest nim prowadzenie obrad. Nie dyskutowanie o poglądach, krytykowanie i wykłócanie się. Nie była wprawdzie obrzydliwie niegrzeczna, nie stosowała większej obrazy słownej, ale na pierwszy rzut oka dostrzegalnym jest, że nie podobał jej się ten objaw małego sprzeciwu.
Kto z pań i panów posłów?
Brać głosu? Nie mogę odpowiedzieć.
Nie, bo pani zgłosiła wniosek i jest głos przeciw wnioskowi i teraz przechodzimy do głosowania. Tu nie ma dyskusji przy tym.
Zdanie jedno. A sprostowanie bardzo.
Sprostowanie?
Nie, w jakim, w, czy pani by chciała zabrać głos w dyskusji? Głosujemy. Kto z państwa jest za skierowaniem projektów z wnioskiem o opinię do Komisji Zdrowia i Komisji Sprawiedliwości?
Czy ta kobieta jest wściekła, że musiała o tym dyskutować? Że głosowanie musi mieć miejsce? Takie wrażenie można mieć po słuchaniu, jak się wypowiada i jak nie na rękę było jej jego przeprowadzenie. Możecie się więc spodziewać, na co oddała głos.
Głosowało piętnaście osób, za pięć, przeciw dziewięć, jedna osoba się wstrzymała, wniosek został odrzucony. Proszę o drugie głosowanie. Kto z pań i panów posłów jest za skierowaniem wniosku do Komisji Sprawiedliwości z prośbą o opinię? Kto jest przeciw? Nie mamy jeszcze głosowania. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Bardzo dziękuję. Zamykam głosowanie. Proszę o podanie wyników. Głosowało piętnaście osób, za sześć, przeciw dziewięć, wstrzymała się, nikt się nie wstrzymał. Komisja odrzuciła wniosek.
Gratuluję zwycięstwa. Znowu postawiliście na swoim. Kto by się przejmował zdaniem innych w demokratycznym państwie? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema.